Duchu Święty, przyjdź! Duchu Święty, przyjdź! Duchu Święty, przyjdź! Duchu Święty, przyjdź! Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. <laughs> Nie, słuchaj. Yy, gdybyś miał powiedzieć, jaki jest Duch Święty, i byś miał na przykład, no masz e, możliwość użycia trzech przymiotników i masz opisać charakterystykę Ducha Świętego. Jaki jest Duch Święty? Co mówisz? Jaki on jest dla ciebie?
Zaskakujący,
Mhm.
wszechpotężny, nieokreślony.
Okej. Okej.
Pierwsze, przed, nie, nie testować, my tak rzuciłem po prostu pierwsze, które mi przychodziło na myśl.
Dobra. Ja bym powiedział mm, kochany, niezastąpiony i mocny.
A ty właśnie, co byś powiedział ty? O. <laughs> Mocny, bo mocny jest Bóg. <laughs>
<laughs> I mocny jest Duch Święty, który jest właśnie Bogiem. Okej, no to teraz jesteś w stanie rozwinąć yy, określenia, dlaczego akurat yy, tak, a nie inaczej?
Kurczę, nie, ja takie rzuciłem i nie wiem, czy...
<laughs> Co ja powiedziałem?
<laughs> To właśnie to...
Nie no, bo to jest właśnie ciekawe, no bo to nie jest tak, że masz teraz, wiesz, milion time'u, żeby sobie coś przygotować, tylko właśnie jaki jest Duch Święty, no i mówisz tak, no i dlaczego tak mówisz?
Mhm. Mhm.
No bo coś musi za tym stać, nie?
Jest zaskakujący, bo mnie permanentnie zaskakiwał. I ja tego doświadczam zaskoczenia z jego strony, ja doświadczam tego, że, że nie ogarniam, że to jest taka przestrzeń, która, która mi się wydaje, że mam jakiś schemat, że mam coś ogarnięte, że mi się wydaje, że to się sprawdza, że, że to jakoś tak, tak roznajem, a on cały czas pokazuje, a ja jeszcze potrafię inaczej, a ja cię potrafię tak zaskoczyć, nie?
Okej. Mm. Mm. Mm.
A chociaż już widziałeś, że działam i tak, i tak, i tak, i tak, to zobacz, nie? Ja jeszcze tak potrafię i tak, i, i nieraz tak staję właśnie taki wow, co się w ogóle dzieje, nie?
Mm, mm,
Czy wręcz czasami z takim, z takim pytaniem siebie, czy na pewno to ty jesteś ty, nie? Więc, więc bardzo mocno doświadczam, jak, jak zaskakuje.
mm.
I chociaż mi się wydaje, że poukładam sobie coś, nie, to on cały czas inaczej, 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 nie?
Bo wiesz, ja myślę sobie o tym, że kiedy mówisz zaskakujący, czyli tak właściwie trochę dla mnie już to jest o tym, że, że jego działanie będzie takie nieobliczalne, ale też, że chodzi o pewne życie, o pewien styl życia, o życie w Duchu Świętym, nie? Czyli o, o bycie w takim zanurzeniu, no bo on zaskakuje i ty nie wiesz, w którym momencie on zadziała, ty nie wiesz, w którym momencie on zaskoczy.
Nie wiem.
To jest coś takiego, co jest bardzo często inicjowane przez niego. Tak sobie myślę o tym, kiedy mówisz zaskakujący, bo ja rzeczywiście się pod to też podpinam, że dla mnie też Duch Święty jest zaskakujący i jest taki, jest bardzo twórczy, nie? Że to on sam sobie wybiera moment i sposób, w jaki chce też działać, nie?
Tak. Ta kreatywność Ducha Świętego jest niesamowita i I cały czas mi pokazuje, że, że On przełamuje totalnie moje wyobrażenia, że On przełamuje totalnie moją kreatywność, moje wyobrażenia.
Mm.
Nie, On cały czas mówi inaczej, inaczej, inaczej. Ja potrafię jeszcze tak, a popatrz tak, nie?
Mm.
I to, więc to jest mega zaskakujące dla mnie.
Mhm.
To, jak On przychodzi i jak działa.
A, a na przykład jak pomyślisz o swoim życiu i o takiej sytuacji jak dzisiaj, na przykład z perspektywy czasu, nie? Bo często kiedy jest nasza taka teraźniejszość, coś się wydarza, ale wiesz, nie widzimy tego jeszcze w taki sposób pełny i tak w ogóle w niebie pewnie zobaczymy to zupełnie inaczej, ale masz takie doświadczenia, kiedy cię bardzo mocno zaskoczył, kiedy widzisz, że jakoś on coś zainicjował, on coś poprowadził i dzisiaj już tak patrzysz na to, że rzeczywiście, że to było tak, tak z niego?
Wiesz co, największym dla mnie zaskoczeniem i działaniem Bożym i Ducha Bożego jest to, że ja wylądowałem w zakonie.
Mm, mm,
Naprawdę, jeżeli tak patrzę z szerszej, z dłuższej perspektywy, to jest pierwsza rzecz, która mi przychodzi na myśl i ja zupełnie nie szedłem taką ścieżką, która, która miała na to wskazywać.
mm,
Ona była dużo bardziej kręta i to, jak on to poukładał, to też jak on prowadził i prowadzi moje życie w zakonie, tak po ludzku tam jest wiele takich elementów, które mi się w ogóle nie spinają, które mi w ogóle nie pasują, gdzieś miotane jego natchnienia od lewa do prawa, a z czasem dopiero odkrywam, że a jednak to miało sens, a jednak to było po coś i odkrywam w tym, w tym rzeczywiście takie potwierdzenie, stempel jego obecności, że nie tylko to rozeznawałem wtedy, ale on z czasem daje mi takie zobaczyć, że patrz, ja, ja nad tym czuwam, ja nad tym jestem, ja, ja, ja tym prowadzę, nie, nie rozumiesz, wydaje ci się, że to wszystko było bez sensu, że to wszystko teraz coś się zmieniło sto osiemdziesiąt stopni, ale ja tutaj jestem, ja patrz, ja tu działam.
mm, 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 mm.
Więc tak, mam takie doświadczenie. No więc dobrze, więc mamy, że... A masz też tak bardzo, że cię zaskoczył?
Wiesz co, tak, tak, tak nawet myślę, myślę o takich doświadczeniach, choćby z tym, że ja nigdy nie uczyłem w tej szkole podstawowej jeden, dwa, trzy i nie spodziewałem się, że jakoś to będzie dla mnie jakieś takie bardzo super doświadczenie. No ale poszedłem ze względu na to, że taka była potrzeba, przyszedłem na parafię, biorąc po prostu też szkołę od jeden do trzy. No i powiem Ci, że jakoś tak się bardzo w tym odnajduję i też widzę, że im mniej zależy ode mnie, a więcej od Boga, tym w tym jest jakieś takie większe błogosławieństwo, więc myślę trochę, że to jest takie Jego, tak o tym myślę. Czy, czy jakoś tak mi przyszła myśl też w ogóle o rekolekcjach ignacjańskich, na które gdzieś tam nie za bardzo, wiesz, chciałem, czy podejrzewam, że pojadę, miałem jechać na spływ kajakowy, no ale, ale jakoś tak się wydarzyło, że mówię, a spływ nie wyszedł, no to może pojadę na te ignacjańskie, tak z braku laku, nie?
Hmm.
No a wtedy po prostu bardzo mocno też, też doświadczyłem takiego Bożego działania, więc jakoś tak myślę o tym, myślę o nowennie pompejańskiej, której się podjąłem, że tak nigdy nie chciałem i mówię, nie będę klepał tych różańców. Przepraszam, nie, ale tak mówię, nie, no trzy różańce na dzień, przestań, nie, żeby się tak zamulić tym. A, ale wiesz, ludzie zachęcałem do tego, żeby się podjęli też tego, bo taka była akcja wtedy w Polsce.
Jakoś tak jak ich zachęcałem, to poczułem takie pragnienie, takie przynaglenie, przynaglenie. Często kiedy Duch Święty przychodzi, to jest to takie doświadczenie przynaglenia, że przynagla do czegoś. No i tak, tak wtedy w to też wszedłem.
Hmm.
No i było mi to potrzebne, było mi to potrzebne, no więc tak, tak myślę o, o zaskoczeniu, jak myślę o Duchu Świętym. Mm.
Też pewnie doświadczamy bardzo często zaskoczenia w naszej posłudze, w posłudze charyzmatycznej to on cały czas, nie?
Mm, tak.
I to jest tak nie, nieogarnięte, to jest tak...
<laughs> Pozdro charyzmatycy.
Więc no, tam jest taka przestrzeń, gdzie, gdzie w takim bardzo szybkim nieraz tym doświadczam, że no, to jak to, nie?
Mm.
<laughs> Jak to tak, nie?
Mm-hmm. I pięknie, no bo to tak właściwie no, ciężko jest wyreżyserować po ludzku. Tutaj musi być po prostu no, spiritus movens, nie?
No, więc, więc tam, tam się dzieje tak zupełnie nie, nie naszą siłą, e, nie pięknem naszej modlitwy, nie pięknem słów, jakimś takim intelektualnym rozeznaniem, ale takim jego działaniem, które, które bardzo, bardzo mocno zaskakuje.
Mm. I bardzo lubię tą pieśń. Nie siłą, nie mocą nasz, lecz mocą Ducha Świętego.
Ducha Świętego.
To jest mocne. Widzisz, a ja pierwsze określenie, które dałem, to kochany.
Kochany, to zaskoczyłeś mnie, bo, bo tak mówię, kurczę, bo to jakieś głębokie, powiem, jakieś teologiczne, to rzucimy te biblijne cytaty.
Tak. <laughs>
A to kochany.
No, no bo jak się, jak się modlisz, no to co, pewnie mówisz Duchu Święty.
No tak. A ty bardzo często słyszałem, że mówisz kochany Duchu Święty.
Okej. Tak. <laughs> Tak, ale, ale wiesz co, bo jakoś ja jakoś tak, nie wiem, wierzę, że po prostu, że to mu się podoba, to jest raz, a drugie, dla mnie to jest o bliskości takiej, nie, że Duch Święty jest taki bardzo czuły, taki ja go interpretuję, takiego znam, że jest czuły, że jest taki bardzo bliski, że jest taki no, gorący, że ma w sobie takie ogromne ciepło.
A to jest fajne, to jest fajne.
Nie, więc kiedy, kiedy myślę właśnie o Duchu Świętym, no to dlatego też mówię kochany, nie? To jest tak samo jak czasami właśnie mamy drugiego człowieka i mówisz, e, ten człowiek jest taki kochany, albo ona jest taka kochana, nie? No i tak samo naprawdę myślę o Duchu Bożym, że Duch Boży jest taki kochany i to też jest o tyle też ciekawe i ważne dla mnie, że no wiesz, Duch jest duchem, hmm. więc... Więc przez to, że jest duchem, to może robić takie wrażenie takiej niepoznawalności, że może robić takie wrażenie właśnie, nie wiem, odległości, dystansu, a to kochany, to jest, mam wrażenie, że takie bardzo skrócenie dystansu, tak jakby z kimś był przez pan, pani, a jakby ktoś mówi, ej, Julek jestem, nie?
Mm.
Albo o, bo, Boruś jestem.
<laughs>
<laughs> Boruś. <laughs> Wiesz, że zupełnie zmienia się klimat, wiesz, rozmowy, klimat tej, tej relacji, nie?
Ja sobie właśnie wyobraziłem, że teraz wchodzi Mateusz Borek i no. <laughs> Tak, no cześć. <laughs> Boruś.
No, ale to, to pamiętam, jak tam właśnie miałem kiedyś taką sytuację, że właśnie jako kleryk tam chodziłem do domu dziecka, no i poszedłem do dyrektora, no i tam fajnie, tam mu panie, panie Julianie, a on, a jaki tam pan Julian? Julek jestem, nie?
To dlatego, ja mówię, skąd ty tego Julka wytrzasnąłeś? Tak mówię, <laughs> okej.
Nie, i, i wiesz, i, i tak ci powiem, że no to właśnie tak też skróciło dystans i mówię o tej sytuacji, bo tak trochę mam wrażenie, że Duch Święty zaprasza nas do tego, żebyśmy nie byli z Nim w dystansie.
Okej.
Bo dystans rozumiem też w relacji z Bogiem, że my często właśnie idziemy w taki właśnie tytuły Boże, immanentny, wszechmogący, transcendent, wielki Boże, tak, Duchu, no Duchu Święty.
Tak, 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 tak bardzo barokowo się robi, nie? Tak, to, to.
I ja wiem, że Duch Święty jest, bo wiesz, powiedziałem też trzecie, że jest mocny, że jest potężny, nie? Że, nie wiem, to wezwanie na przykład Jana Pawła drugiego, gdzie mówi się o bierzmowaniu w ogóle ziemi polskiej, niech stąpi Duch Twój, nie?
No.
I to rzeczywiście było takie bardzo patetyczne, bardzo wymowne, ale bardzo silne, że ja, nie wiem, słuchając tego, wiesz, nieraz miałem ciary. Ale, ale Duch Święty dla mnie jest taki właśnie bardzo, bardzo dostępny. Bardzo dostępny, bardzo taki osiągalny, bardzo taki obecny. No, więc dlatego też kochany, nie?
Wow. No kochany.
No właśnie.
Kochany, to no super, rzeczywiście super.
A, no. Drugi jaki miałeś?
No ja dałem, że yy, wszechmocny.
Wszechmocny, ty czynisz cuda.
<laughs> No, patrzcie, jak ja tego nie skojarzyłem, ale podświadomie po prostu jak się tyle razy dośpiewało, to od razu potem.
<laughs>
Duch Święty Wszechmocny.
Okej.
Ty... Tak.
Wszechmocny? Czemu wszechmocny?
Wiesz co, bo bardzo często, bardzo często nie, ale doświadczyłem takich sytuacji, w których wydawało się, że już nie ma żadnego wyjścia, że, że jakaś sytuacja jest tutaj już, już absolutnie skończona, że, że nie ma jakiejś nadziei na jakąś, na, czy na jakieś uzdrowienie, czy, czy na rozplątanie czegoś.
Mhm, mhm.
A on wchodził tam wtedy swoją mocą, a on wtedy pokazał, mówi, patrz, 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 co się dzieje, nie?
Mm, mm. Mm.
Zostaw mi to, zostaw mi to, ja to ogarniam, nie? Zostaw, ja, ja potrafię. Ty, ty masz poczucie, że już nic się nie da zrobić, ty już masz poczucie, że już nic, nic się nie da przeskoczyć, no a zobacz, ja, tu ja jestem, nie? Więc doświadczałem tej jego, jego wszechmocy.
Mm.
To jest taka przestrzeń, której ja nie, nie rozumiem. Nie wiem, jak działa, nie wiem, dlaczego tak, a nie inaczej w takim czy innym przypadku, ale, ale, ale jest, nie? Ale jest obecna.
Mm. Mm.
Więc tak, tak, wszechmocny, który czyni cuda. A, taki jesteś ty.
Trochę wiesz, <laughs>
<laughs>
ja, wiesz, ja mam bardzo podobnie, tylko ja dosyć inaczej to nazwałem, bo powiedziałem niezastąpiony. Niezastąpiony, nie? To powiedziałem wszech...
Powiedział tak? <laughs>
Tak powiedziałem, proszę sobie cofnąć.
<laughs> Będzie tyle odtworzeń potem właśnie to.
Niezastąpiony, no bo trochę też tak rozumiem, że są takie, wiesz, że nikt inny tego nie zrobi. Nie, że my mówimy tak, nie ma ludzi niezastąpionych. Okej, ludzi, ludzi no nie ma niezastąpionych, ale, ale Duch Święty jest niezastąpiony.
No nie wiem.
To znaczy, że On musi to zrobić.
O.
Nie, nie wiem, jak myślę sobie o wyborze papieża, myślę sobie o konklawę, no to Duch Święty jest niezastąpiony. No ja, jak, jakże inaczej?
No nie, no jasne. No jasne, nie, bo tak, no przecież.
No kto to wybrał?
No.
No właśnie, nie? Więc, więc jakoś tak, no... No on, on, on musi być. Dlatego jakoś tak, wiesz, ja nie modlę się do Ducha Świętego tylko jak mam jakiś egzamin czy coś takiego, tylko jakoś tak bardzo lubię przebywać w Duchu Świętym, bardzo lubię się modlić do Niego, no bo trochę tak, żeby dać mu się poprowadzić, rozpoczyna się modlitwa i ta modlitwa, ona nie ma mieć jakiegoś scenariusza, ale ta modlitwa ma być poprowadzona w Ducha. Dlaczego? Dlatego, że Duch Święty przenika głębokości Boga samego i On nam pokazuje, jaki jest Bóg, On nam pokazuje Jego serce, On nas wprowadza w głąb modlitwy. Kiedy nie potrafimy się modlić, to Duch Święty sam modli się w nas. Nie, więc jakby ja myślę sobie o tym, że Duch Święty jest, wiesz, on na starcie stoi, on stoi na starcie, żeby nas poprowadzić, żeby nam w ogóle pokazać, żeby wytyczyć nam jakieś pewne po prostu ścieżki, że inaczej idziemy trochę po omacku, a, a, a w Duchu Świętym, z Duchem Świętym jest zupełnie inaczej, więc no jak bez Niego?
Mm. Tak.
Jak bez Niego?
Wiesz, ja mam takie poczucie, że ja cały czas idę po omacku, ale mimo, że idę w ciemności, to ktoś mnie prowadzi za rękę.
Hmm.
Że ja i tak nie widzę, że ja i tak idę trochę na ślepo, ale jak tak myślę o tym Duchu Świętym w momencie, że, że ktoś przejmuje stery, nie? Tego, że chodź, nie?
Hmm.
Tutaj, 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 nie bój się, nie? Tędy, tędy.
Hmm.
Ale tu ciemno, nie widzę, co? Nie bój, chodź, nie?
Hmm.
Ja widzę, ja widzę.
Bardziej myślę wtedy też o takiej subtelności Ducha Świętego, że rzeczywiście, że tak jest, że my idziemy po omacku i że On trochę też taki jest, że się nie narzuca i, i wiesz, jak to jest, że On łączy w sobie delikatność, że jest delikatny, ale że jest potężny, że jest mocny, że, że taki jest Bóg, taki jest Duch Święty, który łączy tak ostatnio też, tu trochę przeskakuję teraz na drugą osobę boską, ale tak samo jak patrzę na Jezusa, wiesz, mnie zachwyca to, że On jest barankiem, ale mnie zachwyca też, że jest lwem, nie?
No. Lwem, tak, tak.
Czyli jest łagodny, ale jest też lew waleczny, jest królem, ale jest łagodny i co? I e, nie, nie, odez- nie odezwie się, kiedy idzie po prostu na rzeź jest prowadzony, nie? Jest ofiarą. Nie? Jest ofiarą. I tak samo myślę sobie o Duchu Świętym, że Duch Święty jest dokładnie tak samo, że zobacz, kiedy patrzymy na to, co się wydarzyło w wieczerniku, jak zstąpił, no i znamy przecież takie spektakularne jego działanie, że Duch Święty przychodzi i jest po prostu, wiesz, jest power, jest potęga, ale znamy też, kiedy przychodzi w delikatnym, wiesz, powiewie, nie?
Tak, moc.
Notabene zobacz, że mamy taki problem z Duchem Świętym, że staramy, staramy się patrzeć po symbolach, nie? No to wiatr, gołębica, ogień, woda, pieczęć, obłok, nie?
Ach.
Jak opisać tego po prostu Ducha Świętego, nie? Paraklet i różne jakieś takie, wiesz, określenie obrońca, adwokat, <laughs> nie? Pocieszyciel.
Zobacz, nie? A tak właściwie, no, symbol gołębica, nie? Że, że jak tutaj po prostu złapać Ducha Świętego, nie?
Mm. No i chyba właśnie tak płynnie przeszedłeś do, do mojej odpowiedzi, e, że jest nieokreślony.
Mm.
<clears throat> Bo ja właśnie te symbole, o których mówimy, nie? Wiatr, woda, ogień. Nie? Jak, jak to połączyć? Jak to połączyć?
Mm, mm.
Przecież one są absolutnie przeciwstawne. One są absolutnie, to są takie symbole, które, które się nie trzymają, nie?
Mm.
Gołębica, to, że, że nie mają jakiejś cechy wspólnej, nie mają, wręcz przeciwnie, by się wydawało, że zupełnie, zupełnie inaczej.
Mm. Mm.
I, i właśnie on taki jest, że on cały czas pokazuje, jestem zupełnie inaczej, jestem zupełnie inaczej.
Że to nie wyczerpuje po prostu Ducha Świętego, że nie jesteśmy w stanie go yy, no, opisać w pełni.
Tak, tak. Zamknąć, skategoryzować, bo byśmy się tak...
Tak, tak.
To jest chyba też jeden z powodów, dlaczego my się tak boimy Ducha Świętego.
Mm.
To jeden jest bardzo niefortunne sformułowanie duch. Nie ma co się kryć, że dla ludzi duch się kojarzy tak raczej... No właśnie, nie? Białe prześcieradło latające gdzieś tam, nie? Po korytarzu. I to nie, nie? To, to tak boimy się, nie? Że duch to, to daje jakąś niepewność.
Mm.
Ale też to, jak on jest tak właśnie nieopisany, nieogarnięty i nie wiesz, nie wiesz, jak on może przyjść, jak on może działać, to jest...
I za, zobacz, że Kościół jest taki bardzo zachowawczy i tak bardzo też po prostu boi się czasami tych nowych dzieł, które rodzą się w Duchu Świętym. Oczywiście to potrzebuje, wiesz, pewnego czasu i procesu, ale no nie wiem, jak sobie tak mnie zachwyca ta scena z Dziejów Apostolskich, kiedy Piotr przemawia w domu Korneliusza, gdzie wiemy, że oni nie są po prostu ochrzczeni, gdzie, gdzie to są poganie.
Mm.
Oni są poganami.
Tak, tak.
Wiesz, my byśmy powiedzieli, jak to są poganie, najpierw trzeba ich ochrzcić, trzeba ich do sakramentu przygotować przez trzy lata. Jak ich ochrzcimy, to dopiero Duch Święty zstąpi na nich. A oni, wiesz, mimo tego, że są poganami, że są nieochrzczeni, to po prostu wystarczy, że Piotr przemawia, to Duch Święty zstępuje na nich i mają po prostu tam mm, zesłanie, zesłanie Ducha, pięćdziesiątnicę, nie? Więc jakby to jest dla mnie też takie niezwykłe, że Duch Święty jest tak bardzo też, wiesz, tak bardzo twórczy. Papież Franciszek pisał, nie da się Ducha Świętego zamknąć w klatce. No nie da się po prostu, no jak? Jak, nie? Więc dlatego, no tak wierzę, że w ogóle dobre kolabo, dobra współpraca, dobry kontakt z Duchem Świętym.
Dobre kolabo. <laughs> Mówiąc.
<laughs> No wiesz, nagrywam w internecie.
No właśnie widzę, że tu...
<laughs> Jest wtedy, jest wtedy, kiedy, kiedy rzeczywiście jesteśmy pokorni. Nie, ja jakoś tak mam wrażenie, że Duch Święty jest duchem bardzo pokornym i że Duch Święty bardzo kocha mm, pokorę. Bardzo. I to jest później taka siła, nie? No i ty powiedziałeś o trzecim, ja powiedziałem trzecie moje, no, że jest mocny. No, bo też bardzo po prostu lubię, kiedy działa z mocą. Nawet jak bardzo lubię takie uwielbienie, lubię takie uwielbienie, gdzie jest rzeczywiście, wiesz, tak, tak delikatnie, gdzie jest tak, wiesz, rzeczywiście jest takie poczucie obecności Bożej, ale jakoś tak bardzo kocham takie momenty, tylko nie, że wiesz, że po ludzku coś nakręcamy, ale kiedy Duch Święty wzbudza tak potężne uwielbienie, tak potężne uwielbienie, że naprawdę jakby ktoś wszedł do tego kościoła, to patrzy na to, co tu się w ogóle wydarza, nie? Ale naprawdę, że, że jest w tym taka, taka moc. No Duch Święty dla mnie po prostu ma ogromną moc, że Wiesz, wystarczy jakieś jego, jego dotknięcie, nie? A, a przemienia po prostu życie, że, no, że jest potężny. I myślę sobie o nim, myślę o jego obecności, wiesz, w sakramentach, że to mocą Ducha Świętego, wiesz, zmazują się grzechy w sakramencie pokuty i pojednania, to mocą Ducha Świętego, co się dzieje, zwykły chleb staje się ciałem Chrystusa mocą Ducha, nie? Że, że wiemy, że Eucharystia to jest, to jest ofiara, którą składamy Bogu Ojcu, że Chrystus jest ofiarą, ale wszystko dzieje się w mocy Ducha Świętego, nie? Że kiedy jest epikleza, wystawiamy ręce i mówimy mocą Ducha Świętego, nie? To jest dla mnie, wiesz, to jest dla mnie o Jego mocy i o pokorze.
I o pokorze, bo różni przecież jesteśmy. I na słowa kapłana on przychodzi, nie?
Tak.
On działa.
No właśnie, jaki jest dla ciebie Duch Święty? To mnie zastanawia. Jaki jest dla was Duch Święty? Gdybyście wy mieli na przykład taką charakterystykę Ducha Świętego utworzyć, czyli powiedzieć, jaki On jest, to co byście powiedzieli? Jak wy rozumiecie? To jest w ogóle ciekawe, nie? Mm, te cech.
To trzy przymiotniki, jakie opisują Ducha Świętego dla ciebie, nie? Tak.
Amen, amen. Trzy, trzy albo jeden, ale, ale zachęcamy. <laughs> Bardzo chętnie po prostu wszystkie przeczytamy.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie, bo widzicie, mimo że jesteśmy w podobnym nurcie, mimo że siedzimy obok siebie, że dobrze się znamy, to patrzcie, zupełnie inne przymiotniki wzbudziły się w pierwszym skojarzeniu mi, zupełnie inaczej księdzu Adrianowi, a ten Duch Święty jakoś jest w tym wszystkim, nie?
A, a słuchaj, bo my jesteśmy teraz przed czuwaniem jeszcze, przed zesłaniem Ducha Świętego.
Jeszcze, jeszcze.
Zawsze w Kościele mm, dzieją się różne takie wydarzenia modlitewne. Trochę jestem ciekawa, co będziesz robił na czuwaniu. W sensie, czy...
Wiesz co, u nas jest tak... Będę się modlił. <laughs> Więc, wow.
O, miło. Zaskoczony jestem. <laughs> Czy w ogóle będziesz gdzieś na czuwaniu?
Wiesz, u nas jest tak, tak, u nas jest tak, że w Cieszynie
Mm.
organizujemy, organizujemy czuwanie w kościele parafialnym i ono jest dziełem wszystkich wspólnot. I tam jest taki całodzienny cykl modlitewny. Zaczyna się od koronki, jest różaniec, i adoracja, i, i wiesz, te wszystkie formy modlitwy, one tam następują jedna po drugiej kolejnej. O osiemnastej po szóstej mamy, mamy Eucharystię, gdzie wszystkie wspólnoty parafialne, jakie są, Żywy Różaniec, Duszpasterstwo Dobrej Śmierci, Caritas, wszystkie, wszystkie, jakie działają w parafii, Odnowa, ministranci, Zacheusz, Szkoła Nowej Ewangelizacji, wszyscy modlimy się razem, wszyscy jesteśmy razem na tej Eucharystii, a po niej zaczynamy, zaczynamy czuwanie z, z prosząc o zesłanie Ducha Świętego, z takim czekaniem na, na, na Jego jeszcze większe przyjście. Więc to też tak pięknie pokazuje tą różnorodność działania Ducha Świętego, że i w tym różańcu, i w koronce, i w nabożeństwie, i w uwielbieniu On jest obecny, On cały czas jest obecny.
Mm. Mm.
Nie? Mamy tak podzielone, że raz Co, zamieniamy się co roku. Raz tą Eucharystię prowadzę ja ze wspólnotą, a raz parafia, księża parafialni, czy to proboszcz, czy, czy, czy wikarzy.
No wow.
Więc tak, tak, tak. Takie kolabo. <laughs> Takie, tak, tak.
<laughs> Ale fajnie, jestem, jestem zbudowany, bo to jest takie...
Więc, więc tak, tak, bo my jesteśmy, nasz kościół nie ma, my jesteśmy kościołem, który nie ma parafii, nasz klasztor jest, jest obok, ale, ale tak właśnie współpracujemy razem.
Mm, mm.
To jest duch jedności.
Mm, mm.
Ten dzień przeżywamy jako dzień jedności. Duch Święty jest duchem jedności i chcemy sobie to, to, to uświadamiać, chcemy tego doświadczać. No i to jest najlepszy dzień, no lepiej już nie może.
No bardzo mnie zaimponowałeś, ci powiem.
Wow. <laughs>
<laughs> Bo...
No to nie jest tylko moje, to już jest wypracowane wcześniej, więc ale tak, tak, tak.
Fajnie. Jak będę proboszczem, to będę tak robił.
Nie? A co teraz robisz? Jak tam?
A teraz, ale akurat fajnie, bo wyobraź sobie, że dziewiątego czerwca, czyli dzień po zesłaniu, e, moi bierzmowańcy mają bierzmowanie. Więc robię im czuwanie. Tylko to, no, takie właśnie przed zesłaniem, tylko to czuwanie będzie w sobotę od dwunastej do siedemnastej.
A, o.
E, no i tak się bardzo cieszę, bo tam i jakaś konferencja, i spotkanie w grupach, i modlitwa właśnie o ducha, więc na pewno tak to się będzie wydarzać. Ale jeszcze nie wiem, co wieczorem będę robił. Może się gdzieś podłączę, pomyślimy. Na pewno w samo zesłanie Ducha Świętego mamy spotkanie diecezjalnej Diakonii Uwielbienia, gdzie mam wielki przywilej i, i zaszczyt być, być opiekunem też diakonii. No, no i będziemy po prostu wołać, wołać o ducha tam, gdzie się zawsze spotykamy, a my akurat ostatnio też na Chwałowicach, tam w kaplicy się widzimy. Fajna jest taka przestrzeń po prostu bliskości, uwielbiamy, wołamy, więc, więc, więc jest nice.
Super. Super, tak jest.
A w sobotę jeszcze zobaczymy.
Więc potrzebujemy Go więcej.
Po...
Potrzebujemy więcej Ducha Świętego, potrzebujemy, aby działał w nas bardziej, aby nas przemieniał e, i aby nam siebie objawiał i zaskakiwał nas cały czas.
Amen. Mm.
Jak działa, jaki On jest. Życia nam nie starczy, żeby Go poznać. Będziemy Go dalej, dalej, dalej poznawać i ufam, że w niebie będziemy się Nim zachwycać i Go poznawać jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze.
Mm.
I, i to zaskoczenie będzie, nie, nie, nie skończy się. Ono będzie po prostu permanentne.
Mm. Amen. I On rozbudza w nas pasję, pasję poznawania. On rozpala w nas miłość. On przychodzi naprawdę z wielką mocą. On przenika głębokości Boga samego. Więc wierzę, że jesteśmy zaproszeni do tego, żeby żyć w mocy Ducha Świętego. Więc Ojcze, pobłogosław nam.
Pan z wami.
I z Duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen.
Amen.
Trzymajcie się, kochani, mocno i bądźcie pełni mocy Ducha Świętego.
Mocy z wysoka.
Amen.